Siemano wszystkim, z tej strony Axordon i dzisiaj razem z...
User disconnected from your channel.
Kto wyszedł z kanału specjalnie?
Pablo.
Pablo poszedł.
A, miał iść, ta?
Nie wiem, ale tepnął się do mnie i wylogował się pod ich tam.
A, dobra. To nie wiem czemu.
Ekipa Yeti mnie goni,
Może mama do niego przyszła. No to Pablo poszedł. Tutaj biega kojot. Już trochę ekwipunku ma chłopak. Do takich skrzynek jakby były na górze, to wejdziesz tylko poprzez samochód po odjechaniu albo kładem.
Ej, uważaj, drugi idzie.
Dobra. No i czyli ja teraz zostałem ze snajperem, foreverem i zielonym. I ile C4 potrzeba?
Chodź z tymi dwoma. Ja już tutaj znalazłem miejsce.
Dobra. TPR zielony. Kurde, wyszło, że nawet dzisiaj nic nie mogę szukać, bo tu byłem koledze pomóc, bo miał problem z dzikami. I mu dałem siekierę, żeby mógł je zabijać. A teraz lecimy na rajd kolejny. To już kurde piątej dziś w nocy.
Akso. Patrz, tu jest dziura.
Dzień dobry.
W dupie?
To wskakuj.
Tylko mur jest podwójny, nie będzie nic widać.
Chyba.
Zaraz się ładnie rozstawmy na trzy ściany.
Polewamy kolegę.
Kurde, ale można się bić sufitem i tak są dwa sufity. Braciur, nie wiem, kładę to gdzieś tu.
Nie tu, na którym rogu gdzieś po...
A, bo tam nie ma chaty.
Ale nie, dobrze, tu jest chata. Dobrze położyłeś, bo tu może być totem z tamtej strony bardziej. Bo tam jest ściana, tam jest skała.
Ja bym to bardziej chyba tu postawił.
Ale tutaj to jest wejście.
Tak?
Tak, bo są drzwi po lewo ode mnie na skos.
Dobra, walić to. Wypinam się do niej dupą.
Aż mnie zrzuciło.
O, totem, auto.
Weźcie mi otwórzcie.
O!
Autor.
Kamizi Matizu.
O!
O, dwusetki samochodu.
Schowek, sombrero.
Ej, otwórz mi drzwi ktoś.
Schowek, trochę drewna. A kto jest za drzwiami?
To ja jestem, bo mnie zrzuciło.
<laughs>
Otworzyłem wszystkie trzy. Skrzynka w skrzynką.
Ile betonu, gościu.
Jakieś fajne silniki, dwusetka, osiemsetka i dwusetki, bo dwusetki się nie stakują, jak się podzieli. Auto. Jakie?
Siadam.
Osiemsetka.
Jakby to powiedział i sam oni mają tyle krzemienia, żebyśmy mogli wystrzelać chopie wszystkie stwory na wszystkich serwerach.
<laughs>
Akso, chciałeś maszynę na niebieski?
Wystarczyło do następnych trzech wipe'ów.
Co?
Chciałeś maszynę na niebieski?
O, jest.
Ile tych bram tu mieli narobione? O, auto.
O, i to jakieś... No, też 800. To na chuj to komu. Ja to wyjadę i zostawię przed drzwiami.
Jeszcze dwa mabili karty, no nie wierzę. <laughs> Tak
O, i tu może stać.
no kolejna baza, która miała być na kilka C4, wyszła na jedno.
Pięknie, no. To się nazywa, kurwa, zajebiście zbudowana baza. Czy ty próbujesz podnieść benzynę i nie masz miejsca?
Tak. Ale jeden chyba benzyna, bo nie mam.
No, jeden.
<laughs> Jeden.
No.
Ja malowania wezmę, bo dokłada są całkiem ciekawe.
No interesujące to drugie piętro tutaj mają, nie powiem.
Jest tam coś w ogóle?
Nie.
To co, to rozbiórka.
A całej nie można rozebrać, tu jest jeszcze totem.
Co ty gadasz?
Poważnie. A nie, dobra, ja autoryzacji nie zrobiłem.
Zaraz zrobimy test.
Kurwa.
Bez komentarza. Ojejku, ciekawe ile osób jutro przestanie grać na serwerze.
<laughs>
Co?
Ale to po co mamy wgrywać plugin AutoCleana, jak sami możemy stać się tym AutoCleanem?
No ale wiesz, wszystkiego nie wyczyścisz.
Wszystkie drzwi zostawmy.
O, ale...
Będą się otwierały ładnie.
I bramy.
Za późno, rozwaliłem już jedną.
I tak zostawmy te auta nie, bez benzyny, ale zostawmy te auta za samymi bramami.
<laughs> Otwartymi!
<laughs> No, nie, zamknięte bramy, ale bez futry i bez ścian.
Kurwa, zniszczyłem.
O, coś takiego.
Dobra, już mi się wyższego piętra nie chce rozwalać. O Jezu, rozwalają te bramy z przyzwyczajenia.
Przestańcie. Nie widzicie, jak to auto jest tutaj zabezpieczone?
Profesjonalnie.
No, nie wyjedziesz. Nie ma opcji.
Kurwa, zniszczyłem znowu przez przypadek drzwi.
No to co, to jeszcze idziemy na coś kolejnego, bo mamy jeszcze C4.
Mhm.
Nie.
Jak jest, to szelest.
Kto to samochodem pojechał?
Jeszcze 3 C4 mam.
No i snajper ma 4.
Ja.
No.
Dobra, to teraz snajper funduje. A ja szukam.
<laughs> Wiecie co?
Właśnie, macie tam auta, to też szukajcie.
Jebamy tu.
Ale tam nic nie ma w tych chatkach.
Aha.
To ja biorę to zajebiste z dwoma kołami innymi.
<laughs>
O, twój przyjaciel przyszedł. W ogóle ile ja tu mam paliwa? 40. Jedziemy na poszukiwanie.
Ten samochód kogo wasz? Nie.
Jaki tam? 800 to ich.
Bo paliwa nie ma.
Bo wyciągnąłem.
Jedziemy wspaniałą maszyną na poszukiwanie tych domków.
Właśnie, jak są takie odcinki nudne, powinieneś nagrywać, a nie z jakichś nudnych rajdów 5-minutowe.
Mówisz o tym rajdzie, gdzie wspaniale nam się udało zrajdować i znaleźliśmy 3 puste schowki?
Nawet ich nie zdobyliśmy, ale znaleźliśmy.
<laughs> Co tam, że wtedy nie mieliśmy ani jednego. Ale tym się powoli jeździ.
<laughs>
A mi się chce spać.
Opowiadasz.
No ja nie będę mówił, kto wczoraj przespał ze 20 godzin prawie.
Ja.
Właśnie Pablo.
Nie Pablo.
Ja.
Pablo w ogóle wczoraj nie bił, no nie odsypiał.
Może odsypiał. Kurde, biały wbił raz i znowu go nie ma.
No bo gra w CS-a i w inne gry.
Oj, no jak Pablo na CS, ten. Nie Pablo, matko, już kurde mi się język plącze.
Biały i tak nie będzie grał, bo się znudził chyba. Tak podejrzewam.
Bardzo prawdopodobne. Co ja wywaliłem?
Ja.
Pora już coraz lepsza, 4:30.
Już?
Dopiero.
No ta gra jest zarąbana, przynajmniej to tak czas leci.
No, naprawdę szybko. Oczywiście zapraszamy wszystkich na serwer mój Forevera. To jest mój najlepszy i jedyny zaufany programista. Polecam.
Już kurwa nie super.
<laughs>
<laughs>
Ja ci tu reklamę robię. Rozliczymy się po odcinku. <laughs>
Dostaniesz dobrą ofertę i pójdziesz do konkurencji.
Dostanę dwa razy więcej niż zawsze.
<laughs>
Czyli zero.
Ej, no przepraszam.
2 razy 0 to dawaj 0.
Ja chyba dojadę do końca drogi i wysiądę z tego auta, bo tutaj już nic nie będzie. No, bo to jest koniec drogi z tego co wiem.
No raczej na drodze się nikt nie wybudnie.
Ja no tak patrzyłem.
To chodź, wrzucam wszystkie śmieci do lodówki.
<laughs> Niech się mrożą.
Smacznego.
Co?
Smacznego.
Czemu?
Jak już się wymrożą bakterie, to sobie pojemy.
Ale to ty to będziesz jadł.
Nie, nie.
Nie chcę mi się tego sortować, to wam wrzucę, żebyście mieli co jeść.
Nie no, tutaj. A, minąłem drzewo.
Ale tego zielonego wyrwaliśmy z tamtej paczki.
Jeszcze teraz gdzieś niebieskiego tyle trzeba znaleźć.
To idziemy na zimę, jedziemy.
No właśnie jeżdżę po zimie.
Ja przelutowałem małe hangary na szybko. 3900 kilo auta. Już z 50 będzie.
No.
14 deto. To skurwysyn.
<laughs>
No, trochę dzisiaj pohandlowałem. I dwa wziąłem, no to 7.
Trochę nadropiliśmy, trochę zajdu jeszcze.
Nie dość, że się wymieniałeś kulturalnie z kolesiem, to jeszcze cię wpuścił do totemu i sobie wzięliśmy wszystko.
Aj no.
<laughs>
Bo tego musiał przeprosić, jak dzisiaj przyjdzie.
Jasne.
I dasz mu dupy jeszcze.
Nie no, powiem mu przepraszam i powiem mu, żeby się następnym razem nauczył. Że nie można być miłym nawet dla administracji.
A potem pójdziesz i oddasz mu item, bo jesteś miękką cipką, ja cię znam.
Bo ja... Co ty pierdzielisz?
<laughs>
Prawda, czasami daję ludziom item, ale tylko wtedy, jak mamy tego nadmiar i niepotrzebny, na przykład jakąś kurtkę.
Wali trochę potem.
Ej ty, bo ja sobie jadę na promieniowanie.
Bo co, bo możesz.
Ojej.
Bo mogę.
Bo masz itemy od admina.
Tak.
Tak, bo wszystko sobie dajemy komendami.
Żółte spodnie i czarne rękawiczki.
Debug backpack.
Wezmę. No.
I auto, które nie przepuszcza deszczu.
I debug backpack.
O ja pierdolę, gdzie? Dobra, jestem w pizdu w dupie. A nie, tu jest wyjazd. Ale ja nie widziałem jeszcze tego miejsca. Taki w chuj wielki kanion na foreście.
Mm.
Gdzie to w ogóle jest, kurwa?
Co ty w ogóle robisz na foreście?
No, zmieniłem kierunek zwiedzania. Jadę do snajpera pod bazę.
To zrajdujemy snajper.
Snajper, ja cię muszę podgłosić, bo cię strasznie cicho słychać. O, tak.
Bo cicho mnie słychać?
O, teraz już lepiej.
Snajper funduje, to można iść do niego pod chatę.
Snajper, wysadzasz własną bazę, będziesz szczęśliwy?
Będę szczęśliwy.
Będziesz wiedział, gdzie wysadzić, żeby jak najmniej C4 zużyć.
<laughs>
Pozwalamy ci zaoszczędzić. A wiecie, chłopaki, resztę weźmiemy dla nas jako drop.
A żeby nie zmarnować za dużo C4, od razu możemy iść na tą główną bazę.
<laughs>
<laughs>
Ojejku, jejku, jejku. Nie ma tu nic ciekawego, tak jak sobie tu jeżdżę przy pustyni.
Podjedź po mnie. Pod bazę.
Nie no, ja mam zbyt dobry wehikuł, nie zmieścisz się. Będę jechał dwa razy wolniej z tobą. O. A ciekawe mi, czy tu jest totem w tej bazie. Znaczy, tym jest, ale ciekawe, czy jest zabudowany.
To chyba my idziemy spać, czy nie?
O, nie jest zabudowany. To skoczymy chłopakom.
Musi C4 skończyć, to można iść.
Czyje to? Autoryzuj. Ej, no dobra, tu nie ma nawet co zbierać, nie będę wredny. Wezmę sobie, postawię crafting obok i wyjdę od chłopaków. Czekać. Albo rozwalę tu jeden sufit, nie pogniewają się na pewno. No zniszcz obiekt, halo. No. Cofnij autoryzację. Niech się budują. A, dobra. Niech się budują dalej. Może skończę dzisiaj sufit.
I jadę na te zimowe zadupie, gdzie mieliśmy bazę. Może ktoś się tam wybudował.
O, snajper. O Jezu, patrzyłem, że snajper się...
Ty, Akso, nie uwierzysz.
Co?
Ktoś się wybudował na tym zadupie.
Gdzie?
Zimowe, tam gdzie mieliśmy auta tam wcześniej.
Serio?
Mhm.
Coś większego?
Taka średniej wielkości.
Ojej, wywaliłem się z autem. Już go nawet nie będę podnosił, tylko wezmę paliwo.
Ja to cały czas jadę na dachu. O, i pierwszy.
Ja się tak...
Akurat jak powiedziałem, to pierwszy raz się wywróciłem, tak że mi nie wstał.
Głośnik TP, TPR zielony.
No chwila.
A nie, ja najpierw na homa pójdę. Bo mam itemy do zastawienia.
Właśnie, ja też, ja mam sobie niebieską maszynę i takie itemki tam.
Snajper. Nie masz może bazy na zimowym zadupiu?
Zbuntowany jest, musiałbyś go spałkować.
Niech się pierdoli. Poczekaj, bo ta baza może nie być jakoś wybitnie zabezpieczona.
Bo strzelam.
Też mam snajperkę.
Ale drzwi są.
O.
Brama jest.
Też mam snajperkę. Zdobyłem. O Jezu, 65 Sasquatch peltów.
No.
O, jak miło. Będziemy mieli kolejną maszynę na niebieski.
Co? To dobrze, to biorę 3 C4 biorę i idę.
I auto. Ale jedno wystarczy.
A, ale wezmę 3.
Weź jedno.
To macie jakąś bazę?
No, nie masz może bazy na zimowym zadupiu?
Właśnie na...
Nie?
Na zimie.
Poczekaj, tepnę do kogoś.
Takie zadupie największe.
Jakie w pizdu.
Czekaj, zaraz zobaczę.
Uśmiech.
Jest tam w środku... Masz maszynę na niebieski?
Nie mam.
No to nie jest jego. No nie przeszkadzaj mi, Mario, wypad.
Dobra. Co robi?
Kurwa.
Ej, samo C4 wystarczy?
Chcę sobie podłożyć tak auto, jak wczoraj wbijaliśmy do tego, do snajpera na respie, to nie, bo on mi będzie biegał.
TPR zielony, akceptuj.
Ło.
Leciało.
<laughs> Co to?
Zamknij się, Mario. Wszystko przez ciebie.
Tak przeze mnie.
Głową podniosę.
No, bo się postarali i zrobili sobie auto ze skrzydełkami.
Ale, Jezu, kto, zielony mikro, bo ci strasznie hałasuje.
Tukoj, tukoj. No zejdź z tego.
Całe noce, całe dnie.
O, o, pchamy, pchamy. O kurde, <laughs> prawie tam wleciałem.
O, wyjebał.
Nie daj mi na to właśnie, kurwa. Spierdoleni jesteście wszyscy.
Wiecie co? Zastanawiam się tylko, kiedy im się znudzi. Sobie zrobię.
W jedną to w drugą się bala.
Spierdalaj.
Już, jakie rage idą. Zielony, podejdź tyłem pod ścianę i stój.
Nie da rady, trzeba już próbować.
No!
4.
Dziękuję.
Idiota.
Będę się kurde przejmował.
Dobry.
Wskakiwać do góry.
Własność... O, 1000 seta, auto własność Kowi.
42 niebieskiego.
Zbierzesz to?
Ty, Aksa, czekaj, bo tam nie ma sufitu.
No właśnie idę od drugiej strony.
Ja to wezmę i się tepnę do was.
Gdzie nie ma sufitu?
A, to lipa.
A po co, jak przecież my to zaraz rozwalam wszystkie cztery. Tu kładę.
No.
Idealnie.
Fajnie, 1000 seta do kolekcji.
Całkiem ładne.
No. No spokojnie, jeszcze sobie ją opancerzymy.
Nie, nie opancerzymy, chyba że zdejmę autoryzację.
A nie, bo Kowi ma, to lipa.
No, to ostatni cel na dziś w tym odcinku. Jakieś skrzynki ciekawe, czy tam są w ogóle.
Jaki ostatni?
No, w tym odcinku koniec to będzie.
A, w odcinku to się zgodzę.
O, jak miło. Amo sporo.
O.
Zielone.
Jest wiertło na czerwoną pustynię.
O, ładne.
Dobra, to będzie miał kolejny.
2D to?
O, zarąbiście.
O, jak miło.
Kaktus i smoke. <laughs>
O, kaktusa baza.
<laughs>
Szkoda, że C4 mają w EQ. Znaczy jedną, bo robili.
O, kaktusa.
Dobra. Zgarniam kolejną maszynę.
Dobrze.
Dobra, panowie, ktoś się musi wrócić tym jednym autem, co stąd zgarnęliśmy, a ja biorę
O ty.
To
A, ja wezmę...
wasze.
ja mogę nim pojechać i wam podwieźć pod bazę.
To pod garaż.
Spokojnie, ja pojadę.
Obok pierwszych hangarów.
Będzie na do widzenia na odcinek. Wycieczka. Zrobimy sobie wyścig zielony.
Czekaj na mnie, ja też coś chcę jechać.
Nie, bo my się ścigamy, bo on już ruszył.
Dobra, to my rozbieramy.
Ojej.
Jestem trochę z tyłu. Ja mam trochę gorsze koła.
Nie, lepsze masz.
Nie, bo on... Dobra, dobra. Jest przewaga. Prowadzimy. Zaraz ja się wywalę.
Dobrze, wywal się.
<laughs> Ile razy?
Co mnie bluzujesz?
<laughs> Za ty mnie.
Cios poniżej pasa.
Znowu zostawimy bramę.
Będziesz musiał zapłacić składkę i zobaczysz.
Składkę ZUS?
Składkę, kurde. Jakiś płatnik do ciebie przyjdzie i będziesz miał.
Czekaj, jak tu jest spot, czyli muszę jechać gdzieś tam.
Będziesz miał dramę i pozew.
Będzie tak pozwałem akordeona.
<laughs>
<laughs> Ej! Cicho siedź.
Czy chodziło ci o akordeon?
Właśnie musisz sobie do tagów pod filmem zacząć wpisać akordeon, to wtedy się będzie tam wyszukiwać.
Chyba tyłem się szybciej jeździ tym autem, albo ja mam silnik, albo ja mam 100 100 w aucie.
Dobra, chata posprzątana.
Ale nie wiem, czy w tym jest 140.
Ty masz 140, bo patrzyłem.
Dobrze, że się chłopaki postarały. O nie, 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 nie. Dobra. Bo już by była cała przewaga w pizdę.
<laughs> A czemu?
<laughs> Bo sobie koziołkowałem. <laughs>
<laughs>
Toyota ciebie wypytuje.
To?
Toyota.
Kojot się o ciebie pyta.
No to zaraz zobaczę, bo teraz nie widziałem.
A, widzę cię.
Ja ciebie też, ale mi znikasz, więc musisz mieć lepszy silnik.
No, ja mam 1200.
Nie, ty... <laughs> Ale nie no, możesz mieć lżejsze zawieszenie.
Albo skrzynię biegów macie jedną.
Ta, albo może mieć lżejsze te. Chwila, tak.
Właśnie ty jest, człowieku, ty nie masz tam w ogóle pancerza na tym, a to nie ma tylko jednej rzeczy.
No ale... No też prawda, ale mogę mieć ten cięższy przód, który waży więcej.
Człowieku, nie ma cięższego przodu.
Jest taki, co waży... Jest taki, co te ważą 30, a jest taki, co waży chyba... Ile ważą kolejne? 80 czy 90?
Powiem tak, nie kłam.
Nie wiem, no zobaczę, jak dojadę do domu.
Jak dojedziesz?
<laughs>
No nie, jeśli dojadę, bo pojechałem skrótem.
Jeśli do
Aha. Ja przyjebałem w skałę.
<laughs> To dobrze.
Niedobrze.
<laughs> Tylko ciekawe, czy ja w dobrą stronę odbiłem od tych hangarów.
<laughs> To chwal się, jak już będziesz na foreście.
A jesteś?
No ja cię nie będę chwalił, ty się masz chwalić. Kurwa, znowu przyjebałem skałę. Pieprzona zima.
No właśnie wlatuję na forest. Wleciałem na forest. A ty?
To niedobrze.
No dobra, pany, to chyba spać idziemy, czy nie?
Nie no, jeszcze mam C4.
Nie, trzeba jebiemy.
Ja też mam C4 jedno.
A trzeba, Cichy musi swoje wyjebać, bo wiesz, dla bezpieczeństwa.
Nie ci tylko snajper.
Snajper, przepraszam.
Właśnie. Poznajcie coś tego to...
No.
Jeszcze.
Zimę już przeszukaliśmy.
Jedziemy, jedziemy.
A ta co jest za hangarami?
Możecie w komentarzach napisać, kto waszym zdaniem wygra. Widzę, że zielony ma przewagę w tym momencie.
Nie słuchajcie go. Też ma 1000 AT.
No ale chodzi mi, że jesteś bliżej. A jakąś fajną bazę znalazłem po drodze.
Lata mi to. Wrócisz się tam. Kurwa.
Postaram.
Ja biję we wszystko po drodze, nie?
<laughs> A ja nie wiem, czy ja dobrze jadę. Jest kula! Dawaj. Co?
Przepraszam cię, Axel, to nie chyba właśnie przegrałeś.
A już jesteś pod chatą?
Właśnie uderzyłem w drzwi garażowe. Pęk, teraz.
Kury.
Otworzyć drzwi. Easy win.
No, nie taki easy, bo zobacz, gdzie jestem, jak otwierasz drzwi.
No, ja już zdążyłem otworzyć drzwi i sobie jechać do środka.
Ale zajebiście się tyłem, bokiem jeździ tu. Ale mogłeś mi zostawić otwarte.
Jeszcze ci zamknę. Nie. Bo przegrałeś.
Oj no.
Dobra, to już nie chowaj, tylko jedź ten pod tamtą chatę dużą, co znalazłeś.
Ale to była, to wiesz, która to była za tym.
Ja na Forest wjechałem w tym samym momencie.
Chwila, ja to sprawdzę jedną rzecz.
Ja wjechałem na Forest dokładnie w tym momencie, kiedy powiedzieli, że tam.
Łe, patrz zielony, naciśnij tu. Naciśnij na twoją.
Mhm.
A spójrz na moją.
No i co? I tak przegrałeś.
Oj, no bo specjalnie wybrałeś auto szybsze. To widziałeś wszystko.
Nie, ja tamten przyjechałem.
Poczekaj, ja bym tepnął. To weź to auto. Albo weź ode mnie itemy i zanieś do domu.
No jak będę miał miejsce, to wezmę. Dawaj.
Ja mam tu trochę kół.
Chyba się zamkło. Chyba brak miejsca.
<laughs> No, to zostaw część chociaż tutaj w tym, a ja jadę pod tam. I weź ty C4 z chaty. Dobra, to dzięki wszystkim za odcinek. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.